Eee, oto jest piękny D H tego oto pana. The ceryn, the ceryn, jak tam? Ktoś to to przykręcał, tak gwinty pozrywał, że ciężko się to w ogóle odkręca. Praktycznie w ogóle się nie da. Tych dwóch śrubek tutaj nie odkręcę. W ogóle nie ma jak, nie ma jak. Może jeszcze kiedyś coś pokombinuję, ale dzisiaj mi się naprawdę nie chce. Takie są te gwinty tam. Jadę teraz do Rapenka. Eee... Nie wiem jeszcze, gdzie on jest, on dopiero chyba z domu będzie wychodził. Ale to mało ważne. O kurwa. O ja pitole. Już myślałem, że polecę na dziobaka sto procent. Ale no. Prędkość za mała. <laughs> Dobra, Oliver, poka pokaż co wziąłeś, pokaż co wziąłeś.
Kolejny vlog. Kolejny vlog.
Tak, Oliver sobie wziął petardy. Bo mu się nudzi.
I zamówiłem nowe.
Rafonix, uśmiechnij się. I też jak twoje miny są zawsze najlepsze na tych vlogach.
Wiem.
Zauważyłeś chyba. No, <laughs> Oliver, a ty jak?
Rower się rozjebał, jeździć nie mogę.
Zajebiście.
No, a jak ci się rozjebał? <laughs> No, powiedz.
Yy, no trochę łańcuch jest za luźny, a w, a w B M X-ie dętka jebnęła może. Nie, nie pamiętam, jak to było.
No, a może to w B M X-ie luźny łańcuch, a w tym dętka jebnęła.
Nie.
A jakbym to zajebał petardą?
No to nic.
To dobry pomysł?
Dobry pomysł.
Tak?
Nie, zły pomysł.
Ale byśmy musieli spierdalać. Bo tam na blokach rzucę.
Nie wiem, ja tam mam łatwo spierdalać.
Tam, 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 tam. Przy Wojtku. Tam przy garażu.
Ja chyba urosłem, bo te siodełko już jakieś dla mnie małe jest.
Dalej jestem wyższy od ciebie. Nawet na rowerze.
O kurwa.
Którędy my idziemy?
No tutaj tędy i ja tam wrócę.
Dawaj.
Czekaj, to jest zjechać, bo całym tam do parku i spierdolić.
A tam się do nas ktoś jeden typ przyczepił.
No.
Jak coś, to ja tych debili nie znam. Bo oni jacyś inni są. Ale no. A, dobrze, że to się, dobrze, że mam aktualnie dobry, dobry głośnik.
Ja nic takiego nie powiedziałem, on sobie wyobraził.
To wszystko...
Wyobraził.
Wszystko będzie udokumentowane, jak Rafał powiedział, że rucha, a nie Niegowską.
Nie, ja się boję.
Idiota.
Ja się boję.
Debilu.
Ale gówno!
Idioci. Ma ktoś z was złotówkę na myjnie?
Jezu, gdzie tam walnąć?
Tutaj.
Nie.
Nie, nie. Zobacz ścianę.
A gdzie my teraz idziemy?
Nie.
To...
Daj dropa za pszczami.
Idziemy na park.
Dobra, Rafał, co powiesz o tamtych idiotach?
Że to są debile, bo wszystko widać.
A co robią?
Tego nie można mówić.
Strzelają petardami przez przepraszam. <laughs> Jeden. Dawaj, wysyłamy ich do ośrodka jakiegoś czy coś.
O kurwa, debile. Nie, to są debile.
Chodź tu.
To są debile. Nie, tego ma nie wiem.
Wstawię to.
Tego ma nie wiem.
Wstawię to, idioto.
Tego ma nie wiem. Ty, bo mi po oczach świecisz i...
Draki, to są debile i chuj. Dra, uwaga, bo was będzie ten. Gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy teraz?
Do mnie na bloki.
Na, na ośkę, kurwa, na ośkę.
<laughs> Na ośkę, o blok, o blok, o blok.
Weszliśmy na old block.
To najniebezpieczniejsze.
Tak. Prawie flatuję schody tym gruzem cudownym. No. Lecimy na O-blok.
Lecimy na...
Kny, D H, tego to pana.
Wiadomo.
the ceryn, the ceryn, jak tam?
Dobrze.
No, jak tam filmiki twoje?
Fajnie.
Nawiedził cię jakiś demon z lasu?
Jest ustawka z tym oto
No.
Serio?
panem.
Czekaj. Ten demon, ten demon cię nawiedził?
Mam lepszy rower i będę miał lepsze filmiki.
No.
Ten demon cię nawiedził? O kurwa, ja bym się bał.
No bo opętana.
Ja bym się bał.
Ja się bał.
Ja bym się bał bez kitu.
Czekaj, kurwa, nie mogę się, nie mogę się znaleźć.
the ceryn, pokaż się do kamery.
Nie. Jak ty miałeś na, na jego, nie pamiętam.
No to no. Ma być ustawka z tym oto panem, to będzie miał lepsze filmiki. <laughs>
Wyścig rowerowy.
Spotykamy się za rok, spotykamy się za rok w tym samym miejscu.
Wyścig rowerowy.
Wyścig rowerowy.
Spotykamy się za rok w tym miejscu.
Ale kto będzie miał lepsze, a nie dziwniejsze?
Ale spotykamy się za rok w tym samym miejscu. Się kurwa znamy.
<laughs> Rafał, co mnie nagrywasz?
Dobra, wszyscy nagrywają, kurwa?
<laughs> No dobra, te.
Dobra, idziemy? Dobra, koniec.
<laughs> Idziemy na blok.
Dobra, ja...
Dobra, Rafał, jak oceniasz?
Ja mam ładowanie.
Rafał, jak oceniasz spotkanie z Decerynem?
Już ci wysyłam klip.
Ja pierdolę.
Jak tam, Oliwier, się czujesz?
Zajebiście, zajebiście.
Airdropem ci wysyłam.
No to tak, spotkaliśmy się z Decerynem, jak już to było widać.
I on chciał ustawkę.
Ustawkę chciał i za rok...
Poko- pokonaliśmy go.
O kurwa. Tak, pobiliśmy go.
No, za rok mam się, za rok mam się z nim spotkać i jakąś tam bitwę na filmie ma być.
Pobiliśmy go.
Więc no, z moim idolem nasielskim będę miał ustawkę, znaczy no, rozumiecie to? Wygrałem z nim ustawkę. A co wysyłasz? Pokaż.
No, nagranie airdropem.
Dobra, nie, to jest cringe.
A wiesz, ja to wstawię, idioto. <laughs>
Pokaż to.
Czy czekaj, wstawisz to?
Pokaż tego klipa.
Czekaj, czekaj. Muszę coś, czekaj.
Czekaj, bo to się nagrywa nadal, idioto.
Naprawdę?
Czekaj. Czekaj. Czekaj jeszcze.
Ej, bo on porno patrzy.
Nie, to... Rafenek, opowiadaj, co się dzisiaj na parku stało.
Rzucali petardo tak o ziemię.
No.
I...
<laughs>
No i przyjechali panowie. No i nie wiem, co się dalej działo, bo mnie nie było.
No. Znowu ten na moim rowerze będzie jeździć.
Stopi, stopi, stopi. No stop.
<laughs> Ale się zabija na tym rowerze.
Daj mi.
<laughs> Ale ja to wstawiam pedale.
Więc teraz ja chcę. Teraz ja chcę. Ja tylko muszę sobie schować. Muszę sobie przygotować.
Oj. Trudno.
Ej, wynajmujemy ten blotek i robimy skatepark.
No dawaj.
Dobry pomysł?
Zajebisty.
Pauli bez ręki. Kurwa. Kurwa.
Sposób bym to zrobił tak, żebyśmy sobie nagrali jakąś TikToka. Żebym zlinkował kilka osób, żeby się zebrał i się nagrał mecz.
Dobra, to powiedz tutaj do kamery, co chciałbyś rozgłosić.
Ja chciałem rozgłosić federację o nazwie P F L, czyli Federacja na S L P R jeden Classic, która jest bardzo fajna o piłce nożnej i polecam. I mogę wysłać link na Discorda. Tyle.
Jak coś, to nie polecam, ale no.
Ale sklejmuj!
Ło.